Coś czuję, że będę pomarańczowa.
<laughs> Jak to wygląda?
Takie chmurki.
Dobra.
Nie, ja się nie witam. Jak ja muszę przywitać. Ej, to nic nie czuć tego. Papier, kamień, nożyce?
Dobra.
Czekaj, 3, 4.
Raz, dwa,
<laughs> Czekaj, mi się 3, 4.
<laughs> trzy, cztery.
Aha.
Kurde.
Trzymaj. <laughs> O, no właśnie.
Gdzie on jest? On jest tu? Jest coś? No. Chyba nic nie ma. Jeszcze trzy.
To jest takie śmieszne.
O nie. Spadło! Słyszałam, spadło jedno chyba. Jeszcze dwie. Chyba wygram.
Ej, zaraz, a wygrywa ta, która ma najwięcej, nie? <clears throat> Dobra.
Mam trzy! Są trzy?
Nie, masz 4.
Cztery? Ja myślałam, że mam jedno.
Jak ja to zawiążę? A ładnie pachnie.
To mojej babci.
Jezu, jak ja mam to zawiązać? Skąd znam ten zapach?
O, dobra.
Ale mi ciśnie w oczy. Tutaj to jest miska.
To jest miska.
<laughs> Czekaj.
Tu masz watę, a tu masz łyżkę.
No, a... Dobra. <laughs> Coś tutaj jest.
Nie wiem.
Nie, nic nie czuję. Zaraz jeszcze 3, nie?
Tak.
Coś jest. Coś chyba spadło. Ej, czy coś tutaj w ogóle jest? Ej, a jak tam będzie 0? Ja stawiam, że 0 tam jest. Dobra, <laughs> to chyba wszystko.
Ile? Ile stawiasz?
0. Ale to coś tu mam, czekaj. Ale mi się upuściło. Dobra, to mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, powiedzmy, że 8, 9, 10, 11. O.
7 przewagi, no co to jest? Postaram się mieć więcej. Nic nie wpadło, prawda? Czuję, jakby waliłam sobie to na nogi.
O troszeczkę. Zaraz to jest trzecie, tak? I piąte, o.
Czuję, że jest jedna.
Jedna? Okej, to patrz.
<gasps> Jakim cudem! Czekaj. 1,
2, powiedzmy.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Jest 9.
Przy okazji pozdrawiam wszystkich moich znajomych i widzów. I w ogóle wszystkich. Na Snapchacie też. Już nic nie wiszę.
Wszędzie.
Ua!
Tutaj coś jest. Jeden. Tutaj nic nie ma. Nie? Tutaj coś, nie wiem. 4? Pewnie nic nie ma. Jezu, ja się boję.
Myślisz, że ile jest?
0? Czy tutaj coś jest? Nic nie. Jest coś! 2!
Wysypałaś połowę, tak jak ja.
Także mam 2. Czyli razem ja mam 13. Jest porówno, jest remis.
No, dobra, to teraz dogrywka, trzecia runda.
Zrobię ten, jak to się nazywało? Lotos?
A, no, to było tak.
Czekaj, tylko O!
O!
Uuu, <laughs> nie wysypałam. Kurczę. O, ty już jesteś obcykana. Tak, tutaj jest łyżka, proszę.
Oła, stopy mnie bolą.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
5. Czuję, że mam 2. To ile mam? 15.
Mhm. Au, au. A, masz ładny sufit. Padło?
Ile masz?
Nie wiem, mało. Czy w ogóle coś?
<laughs> Nie.
Nic nie ma. Nic. Życie jest nie fair. Wygrałaś.
Łapki w górę.
Subskrypcje dla mnie, dla niej. Tutaj macie ją.
I tym sposobem dotarliśmy do końca. Pa, pa! Oh yeah.
Ja jestem beznadziejna w przywitaniu pożegnania. Czekaj, z tobą!
O.
Przerwa. Rozpalę to, co się tli.
Oh yeah.